Temat metanu i temat planowanych regulacji Komisji Europejskiej, regulacji w postaci rozporządzenia związanego z emisją metanu jest na pewno niezwykle ważny, jeżeli chodzi o przyszłość funkcjonowania naszego górnictwa, szczególnie górnictwa węgla kamiennego, gdzie mamy do czynienia z emisją właśnie metanu. Zagrożenie duże z tego powodu, że praktycznie nakładane będą opłaty związane z emisją metanu. Ciągle trwają dyskusje, pierwsze przymiarki, jeżeli chodzi o opłaty. Była mowa o tym, że opłaty będą naliczone, jeżeli ta emisja przekroczy pół tony metanu na 1000 ton wydobytego węgla. W drodze negocjacji oczywiście my, strona polska, do tego rozporządzenia zgłaszała uwagi, przedsiębiorcy, ministerstwo. Aktualnie z moich informacji wynika, że są dyskusje na temat wprowadzenia opłat w przypadku emisji wyższych od 5 ton metanu na 1000 ton wydobycia, aczkolwiek ma to obowiązywać pomiędzy latami 2027 a 2031. Po 2031 roku planowane jest obniżenie tego poziomu do 3 ton metanu na 1000 ton wydobytego węgla. Duże zagrożenie, ponieważ rozporządzenie dokładnie nie precyzuje spraw związanych z karami, z opłatami finansowymi, aczkolwiek używane są przymiotniki takie oto, że te kary będą bardzo dotkliwe, odczuwalne bardzo mocno dla firm, które będą narażone na płacenie tych kar, więc możemy podejrzewać, że to będą istotne kwoty finansowe. O ile sobie przypominam, pan prezes Rogala, prezes Polskiej Grupy Górniczej, mówił o tym, że w przypadku PGG są to opłaty na poziomie 1,5 miliarda złotych rocznie, więc jest to duże obciążenie. Problem dla wszystkich kopalń metanowych. Chciałem powiedzieć, że w Polsce około 80% wydobycia prowadzimy z pokładów metanowych. W związku z tym jest to dominujący udział, jeżeli chodzi o naszą eksploatację węgla kamiennego. W związku z tym cały czas śledzimy los tego rozporządzenia, odbywa się wiele spotkań, prowadzona jest dyskusja na ten temat. Oczywiście spółki również planują, myślą nad tym już na przyszłość, jak ewentualnie zmniejszyć emisję metanu poprzez zwiększenie efektywności odmetanowania, czy też implementację i zastosowania innych technologii, które pozwolą na ograniczenie emisji metanu do atmosfery. Aktualnie, o ile sobie przypominam, efektywność odmetanowania w polskich kopalniach wynosi około 40%. Innymi słowy, <clears throat> 40% metanu, który uwalnia się podczas eksploatacji pokładu węgla kamiennego, <clears throat> jesteśmy w stanie i robimy to, złapać naszymi systemami odmetanowania. Polska jest na pewno wiodącym krajem, jeżeli chodzi o doświadczenia i stosowania tej technologii. Natomiast dużym wyzwaniem jest metan zawarty w powietrzu wentylacyjnym, metan, który odprowadzany jest naszymi szybami wentylacyjnymi i tutaj tak naprawdę na świecie funkcjonują technologie pilotowe, natomiast w dużej skali, z mojej wiedzy wynika, chyba największa instalacja tego typu pracuje w Chinach, ale ciągle są to nie te parametry, których byśmy oczekiwali. Mam tutaj na myśli przede wszystkim niskie stężenie metanu w szybach wentylacyjnych, które średnio waha się od 0,1 do 0,2% i duży strumień powietrza, bo mówimy tutaj o kilkunastu tysiącach metrów sześciennych na minutę. Do tego jeszcze dochodzi wilgotność tego powietrza, zanieczyszczenia, więc olbrzymie wyzwanie przed nami. Myślę, że będą prowadzone prace, będą na pewno rozważania odnośnie zastosowania być może na którymś z szybów pilotowej takiej instalacji. Natomiast jest to duże wyzwanie. Na pewno są prowadzone prace dotyczące poprawności jeszcze efektywności odmetanowania, żeby z tych obecnych 40% podnieść tą efektywność na przykład do 50%, bo wtedy już mamy również istotne ograniczenie emisji metanu do powietrza wentylacyjnego.